Ale chciałeś, ale pan ci nie.
Brała.
Witam serdecznie na uroczystości otwarcia wielofunkcyjnego boiska w naszej miejscowości, które znajduje się na terenie szkoły podstawowej w Uszczynie, ponieważ te działki przynależą do szkoły, ale boisko powstało z inicjatywy lokalnej przy dużej współpracy gminy z udziałem funduszy unijnych, czyli z udziałem również Urzędu Marszałkowskiego. Bardzo serdecznie na początku chciałbym powitać wszystkich szanownych zaproszonych gości. Szczególnie serdecznie witam pana Hieronima Hubara, przedstawiciela Urzędu Marszałkowskiego, pana dyrektora Departamentu Kultury, Sportu i Turystyki. Witam serdecznie pana burmistrza Stanisława Baryłę, bardzo serdecznie witamy. Serdecznie witam pana wiceburmistrza. Witam serdecznie już tak ogólnie wszystkich państwa radnych powitam, żeby już nie wymieniać z imienia i nazwiska. Witam serdecznie moje szanowne koleżanki i kolegów, w zasadzie kolegą to już tylko ja już tak z rozpędu zostałem. Szanowne koleżanki, dyrektorki witam jednostek oświatowych. Witam serdecznie przybyłych państwa rodziców, przedstawicieli samorządów. Witam sołtysów naszych dwóch miejscowości. I tutaj chciałbym jeszcze raz złożyć serdeczne podziękowania wszystkim mieszkańcom, Urzędowi Gminy, Urzędowi Marszałkowskiemu i naszym sołectwom, ponieważ, tak jak wspomniałem, to boisko powstało dzięki wspólnemu wysiłkowi, zarówno wysiłkowi intelektualnemu, jak i finansowemu. Tak jak wspomniałem, część funduszy przekazały sołectwa, to jest około 40 tysięcy, część, czyli 60 tysięcy to Urząd Miejski w Sulejowie i 150 tysięcy to Urząd Marszałkowski, fundusze unijne. Także jest nam niezmiernie miło, że tak piękny obiekt będzie mógł służyć naszej całej społeczności lokalnej. Mam nadzieję, że przez długie lata. Chciałbym tu jeszcze podziękować szczególnie gorąco panu Podlewskiemu, który się zajmował szczególnie tutaj gorąco i pilotował nasze tu przedsięwzięcie, naszemu lokalnemu tu panu radnemu, który również przyczynił się tutaj bardzo mocno do powstania tego Boiska i serdecznie będę zapraszał do korzystania z tego boiska, bo to jest miejsce, gdzie mamy nasze zdrowie konserwować, podnosić i tężyznę fizyczną wyrabiać u wszystkich pokoleń, i u tych młodych, i u tych starszych. Za chwileczkę poproszę księdza wikarego o poświęcenie boiska.
Boże, Twe słowo uświęca wszystko. Zlej swe błogosławieństwo na to boisko i spraw, niech każdy, kto z wdzięcznością będzie przez Chrystusa, Pana naszego. Niech służy dziesiątemu.
Na pewno. Proszę. Nie do końca. Teraz jesteś. Proszę. O. Podwójne, tak. Nie no.
Przewodniczący, ja na końcu.
Po troszeczku, tak, tak? Proszę.
Zapraszamy.
Proszę się tutaj spojrzeć.
Dwójkę, tak.
No to troszeczkę teraz.
No i mocno.
No. No już, już, już. I teraz chłopiec trochę.
I teraz chodzę, no.
O.
O, i jeszcze troszeczkę.
O, ślicznie. O, brawo.
Jest! Przed momentem do użytku boisko sportowe, wielofunkcyjne. Pan dyrektor szkoły już tu mnie wyręczył, powiedział, z czyjej to inicjatywy, a więc inicjatywy oddolnej. Mieszkańcy pod egidą sołtysa z jednej miejscowości, a więc Poniatów, z drugiej miejscowości Uszczyn, podjęli decyzję, że fundusz sołecki, którym dysponuje dana miejscowość, przekażą na budowę tego obiektu. Te sam środki przekazała gmina, radni w sumie, a to było połowę tych środków, druga połowa środków to środki Unii Europejskiej.
Chcę szczególnie tu młodym powiedzieć, że właśnie pomimo skromnych środków gminy Sulejów, a więc w budżecie tych środków dużych nie mamy i dzięki takiej wspaniałej współpracy, a więc mieszkańców miejscowości, radnych Rady Miejskiej, urzędników, można i środków zewnętrznych oczywiście, można tak tego typu obiekty budować. I tu chciałbym bardzo, bardzo serdecznie podziękować za tą inicjatywę jednej pani sołtys, drugiej pani sołtys, radnemu miejscowemu, bo tu angażował również pracownikowi urzędu, który zajmuje się środkami unijnymi i znalazł program i ten program wcielił w życie. Dzisiaj jest oczywiście oddany ten obiekt. Chciałbym podziękować Urzędowi Marszałkowskiemu na ręce pana dyrektora Kultury Fizycznej i Sportu Urzędu Marszałkowskiego, dla zarządu, że pozytywnie rozpatrzył tu nasze wnioski, prośby Poniatowa z Uszczyna i okolic. I na tą okoliczność, żeby nie przedłużać, otwarcie jest dokonane, boisko jest, brakuje sprzętu, a więc ten sprzęt dzisiaj tu z panem przewodniczącym, wiceprzewodniczącym Rady, panem Jackiem Ciapałą, radnymi, radnym waszym, chcę przekazać na ręce pana dyrektora, żeby już od dzisiaj to boisko tętniło to życie.
Dziękuję.
A więc piłeczki są i również tablica do tych gier właśnie wielofunkcyjnych.
Dziękujemy uprzejmie.
Od dzisiaj myślę, że już będziecie mogli korzystać z tego boiska. Życzę powodzenia i tak jak tu też mówił dyrektor, ksiądz zresztą, to dla waszego zdrowia i żebyście też mogli wolny czas tutaj właśnie spędzać. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy uprzejmie.
Mogę dwa słowa? Myślę, drodzy kochani, że pan dyrektor ten obiekt tętnił życiem, jak wczoraj odbył się finał Orlika na Torwarze w Warszawie, także myślę, że Uszczyn do tych rozgrywek w przyszłym roku dołączy, a z okazji Dnia Edukacji dla wszystkich Państwa wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo.
Ja jako radny tego terenu przede wszystkim bardzo bym chciał podziękować panu burmistrzowi, że od razu bez zastanowienia wyraził zgodę na budowę tego boiska i przede wszystkim radnym wszystkim, którzy poparli mój wniosek i byli za. To jest coś pięknego. Dzięki nim właśnie jest to boisko, bo to było parę tych spraw i pomysłodawca był i w ogóle i sołtysi, ale tu najważniejsza sprawa. Jeszcze raz wam bardzo dziękuję. W imieniu swoim i mieszkańców wszystkich tutaj.
Dziękuję. Dziękujemy.
Z pracowników oświaty ze szkoły podstawowej z Uszczyna, a więc
Szanowni Państwo, nie tak na zakończenie, bo ja to tak traktuję zawsze w trakcie. Chciałem podziękować rzeczywiście panu burmistrzowi. Zachowajmy tą dynamikę, żeby przynajmniej raz w roku nasza gmina wzbogacała się o dodatkowy obiekt sportowy. Jeżeli nie dojedzie pani dyrektor Kaczorowska, która właściwie z jej departamentu te pieniądze popłynęły tutaj do państwa, żeby tą inwestycję wykonać. W moim departamencie głównie są pieniądze rozdysponowane z budżetu województwa i z Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej Ministerstwa Sportu. Dlatego bardzo jeszcze raz gratuluję, dziękuję panie burmistrzu za wszystko to, co pan z samorządem robił dotychczas. No i ja też jestem między innymi po to, żeby mnie tam wykorzystać. Będę trzymał rękę na pulsie, że jeżeli powstaną tu inicjatywy lokalne z waszej strony, to będę je wspierał i ubogacał.
Takie
A ta jest chyba nie napomponowana.
Ja stoję na bramce.
No, żeby na głowę koledze nie spadła.
karnego. Burmistrzu karnego tutaj.
Karnego.
Tak.
Tu karnego mi strzela.
Radnemu.
Maja rada. O, widziałeś? Ja cię sprawny jeszcze raz.
Brawo!
No teraz jeszcze do
Serdecznie w imieniu naszych wykonawców, w imieniu grona pedagogicznego, które przygotowało ten występ, zaprosić na krótki spektakl, który jest dzisiaj inspirowany głównie Dniem Edukacji Narodowej. W związku z tym to hasło, które tam widnieje, myślę, że we wszystkich naszych sercach się zaświeci na złoto, że edukacja jest cenniejsza niż złoto. To stara prawda, sprawdzona i ta okazja, kiedy baza dydaktyczna naszej miejscowości rośnie, myślę, że jest też bardzo dobra, żeby tą starą prawdę powtórzyć. Zapraszamy serdecznie na występ.
W imieniu uczniów i rodziców mam zaszczyt zaprosić wszystkich pracowników naszej szkoły oraz gości, którzy przybyli na dzisiejszą akademię, aby wraz z nami świętować Dzień Edukacji Narodowej. Ponieważ jest to dzień szczególny, pragniemy rozpocząć uroczystość od podziękowań i życzeń.
Chciałabym słowa zakląć w perły, aby obsypać nimi was. Chciałabym niebu skraść szafirów, a gwiazdom migotliwy blask, by nimi ubrać waszą skroń. Niestety, nie ma takich czarów i nawet dobrze, że tak jest. W waszych uśmiechach więcej żaru i wdzięczność macie naszych serc.
Dziękujemy, jak każdego roku, z każdym rokiem coraz bardziej goręcej, bo to dzięki Wam, nauczyciele, wiemy, rozumiemy z każdą lekcją więcej. Coraz jaśniej i słoneczniej w głowie już alfabet urósł w wielkie księgi, a tabliczka mnożenia pozwala zmienić cyfry w liczbową potęgę. Już umiemy schylić.